Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o kolejnym rodzaju reaktorów, o reaktorach prędkich. I co? I zaczynamy. Zasada działania, ale może wcześniej chwilę w ogóle o tym, co to są za reaktory. To jest jedna z kluczowych kategorii reaktorów jądrowych, które różnią się od reaktorów termicznych tym, że wykorzystują neutrony prędkie do podtrzymywania reakcji łańcuchowej. Oznacza to, że nie używają moderatora do spowalniania neutronów, co prowadzi do co prowadzi generalnie do innych zupełnie innego działania i innego zastosowania. Jeżeli chodzi o zasady działania reaktorów prędkich, no to w reaktorach termicznych, czyli takich jakimi są na przykład reaktory PWR, BWR, czy na przykład CANDU, no, neutrony spowalniane są do energii, tam tak jak wspomniałem, rzędu 25 setych elektronowolta i to są wtedy neutrony termiczne. Oczywiście są spowalniane za pomocą moderatora, którym może być woda, może być grafit, może być ciężka woda. Natomiast w reaktorach prędkich neutrony utrzymują wysoką energię. To jest około, tam myślę, że nie myślę, tylko o ile dobrze pamiętam, od około 100 kiloelektronowoltów do 1 megaelektronowolta, no co oznacza, że ich współczynnik pochłaniania w paliwie jest zupełnie inny. A do efektywnej reakcji łańcuchowej wymagane są inne paliwa jądrowe. I już przechodząc trochę dalej, czyli jakie jest paliwo w ogóle w reaktorach prędkich. Reaktory prędkie wykorzystują paliwo wzbogacone w izotopy rozszczepialne, takie jak uran 235. On jest w sumie rzadko stosowany. Nie wiem, dlaczego go na początku wymieniłem, ale on jest rzadko stosowany ze względu na małą zawartość w uranie naturalnym. No i oczywiście jest drugi pluton 239. No jest to główne paliwo w reaktorach prędkich, otrzymywane właśnie z uranu 238 poprzez wychwyt neutronów, o czym to już pisałem. No i tutaj jest, o, jeszcze bym sobie ustawił możliwość oznaczania i pisania. To by było już w ogóle super. To jest ta reakcja, tak? Tu mamy tą reakcję. Widzimy, że w efekcie powstaje owy proton. No tutaj mamy beta minus, czyli emisję elektronu w przemianie, emisję elektronu w przemianie beta.
Jeżeli chodzi o uran 233, no to akurat jego uzyskuje się z toru, jak widać. No i tutaj jest produkt uran 233 i dokładnie tak samo jak w pierwszej reakcji jest to emisja elektronów w przemianie beta. Jeżeli chodzi o reakcję łańcuchową w reaktorach prędkich, no to podobnie jak w reaktorach termicznych, no energia pochodzi z rozszczepienia ciężkich jąder i to jest na przykład taka reakcja jak tutaj zapisałem, tu widzimy, że wydziela się energia, tutaj mamy bar, tutaj mamy stront. Te reakcje już były, także nie będę ich opisywał. Ważne, żeby gdzieś tam je pamiętać i wiedzieć, że tak się zapisuje owe reakcje. Mam nadzieję, że tutaj się nigdzie nie pomyliłem. Nie, chyba jest w porządku. Tak. Dobra. Oczywiście są dwa produkty rozszczepienia, tak jak widzimy tutaj, stront i bar. No i w tym przypadku mamy dwa albo trzy neutrony, w tym przypadku trzy neutrony, które dalej mogą podtrzymywać reakcję. I teraz tak, w owych reaktorach prędkich stosuje się sód, ołów albo gaz. Gaz jako chłodziwo, ołów jako chłodziwo i sód jako chłodziwo. Dlaczego? Dlatego, że reaktory prędkie wymagają chłodziwa, które nie pochłania nadmiernie neutronów, brak moderatora, ma wysoką przewodność cieplną, czyli skutecznie odbiera ciepło z rdzenia i nie powoduje oczywiście gwałtownych reakcji chemicznych z paliwem. No i do tego nadaje się sód, czyli Na. Może zapiszę, żeby nie było wątpliwości, który to pierwiastek. Jest to najczęściej stosowane chłodziwo w reaktorach prędkich. Ma wysoką przewodność cieplną, bo tutaj w przypadku sodu, może zapiszę, to lambda jest tam około 65-70, o ile dobrze pamiętam. No tu MK, dobra. Nie pochłania neutronów, to jest bardzo ważne, no bo izotop Na23 ma niską absorpcję neutronów. Reaguje gwałtownie z wodą i powietrzem, co stanowi zagrożenie technologiczne i na to trzeba bardzo zwracać uwagę. No i przykładem takim, w którym jest działający reaktor prędki, jeden z nielicznych, to jest BN600 i on działa nigdzie indziej, tylko w Rosji.
Możemy mieć zastosowany ołów jako chłodziwo. Ołów jest stosowany w nowszej generacji, czyli LFR, no ale to jest też reaktor prędki, więc tutaj nie będę oddzielał i jeszcze dzielił tych reaktorów prędkich na kolejne, chociaż można by było. Przede wszystkim ołów dlaczego? Dlatego, że on ma bardzo wysoką temperaturę topnienia, powyżej 320 stopni Celsjusza i bardzo dużą pojemność cieplną. No to wiemy, że ołów tak po prostu działa. Nie reaguje z wodą jak sód, czyli jest dużo bardziej bezpieczny, ale jest bardzo ciężki, może powodować uszkodzenia mechaniczne. Ołów pochłania neutrony dodatkowo, co wpływa na zmniejszenie wydajności neutronowej. I teraz można zastosować jeszcze gazy, jak się okazuje. Co to są za gazy? A, takie piękne jak HE i oczywiście CO2, czyli dwutlenek węgla, jako chłodziwo. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście nie pochłaniają neutronów i są chemicznie obojętne. Wymagają wysokiego ciśnienia do skutecznego transportu ciepła. To jest według mnie na minus. No i stosowane są głównie w reaktorach HTGR, o których jeszcze będę mówił. Dobra, to przeszliśmy sobie, czyli wiemy już, co jest chłodziwem. Więc idźmy dalej. Czyli wydajność energetyczna i przyszłość tych reaktorów, przynajmniej moim zdaniem. Reaktory prędkie mają potencjalnie wyższą wydajność energetyczną, co ciekawe, niż reaktory termiczne, ponieważ lepiej wykorzystują paliwo, mogą przekształcać uran 238 w pluton 239, no co zwiększa dostępność paliwa. Wyższa temperatura chłodziwa, reaktory sodowe osiągają temperatury do 700 stopni Celsjusza, no co poprawia sprawność cyklu cieplnego, o tym trzeba pamiętać. No i mamy do czynienia z wyższą gęstością energii, bo brak moderatora oznacza bardziej kompaktowy rdzeń. To jest też ważne. Jeżeli chodzi o perspektywy na przyszłość, no to są reaktory, które mogą działać jako reaktory powielające, czyli przekształcają niewykorzystany uran w pluton. To do zbrojeń jest niestety wykorzystywane. No jest to ich zaleta. Gdzieś tam można mówić, że wada, ale jednak jest to zaleta. Mają lepsze wykorzystanie paliwa, czyli zużywają odpady jądrowe jako paliwo. To też jest ich wartość dodana.
Ich no, takim myślę problemem jest to, że wysoki koszt, technologia i skomplikowana konstrukcja. No, obsługa ciekłego sodu wymaga zaawansowanej technologii. I to jest taki dość duży kłopot, dlatego też wykorzystywany jest w nowszych generacjach ołów. No i co jeszcze jest ważne, no niestabilność rynku uranu. No obecnie niskie ceny uranu nie sprzyjają rozwojowi tych reaktorów, no ale w przyszłości mogą one się stać bardziej opłacalne, no bo uran jest czymś, co istnieje pewne prawdopodobieństwo, że się kiedyś skończy. Jakie nie wiem, bo nie znam pokładów, są nowe odkrywane, więc tutaj nie chcę się absolutnie wypowiadać, czy to już jest, czy to już mamy, wiemy, ile tego uranu dokładnie jest, czy nie wiemy. Nie chcę w to wchodzić, może ktoś wie, może ktoś nie wie, ja natomiast twierdzę, że te pokłady uranu są wyczerpywalne, więc dlatego też reaktory prędkie mogą być pewnego rodzaju przyszłością, no bo wykorzystują po prostu pluton. Czyli co powinniśmy wiedzieć? Tak krótkie podsumowanie, zaraz przejdziemy do budowy reaktora prędkiego oraz samego procesu. No to chciałem powiedzieć, że reaktory prędkie nie używają moderatora, przez co wymagają wysoko wzbogaconego paliwa. Z jednej strony jest to plus, no bo moderator jest niepotrzebny, a jest to pewnego rodzaju koszt. Z drugiej strony jest koszt związany z wzbogaceniem paliwa do plutonu 239 albo uranu 233. Główne chłodziwa to sód, ołów i gazy. Każdy z nich ma swoją zaletę, ale też wadę. Wydajność energetyczna jest wyższa niż w reaktorach PWR. No ale z drugiej strony można powiedzieć, że technologia jest droższa i bardziej wymagająca. No i przyszłość reaktorów prędkich zależy od polityki energetycznej i rozwoju technologii paliw jądrowych. Także no, tak to wygląda. Dobra. Jeżeli chodzi o budowę reaktora prędkiego, no to on oczywiście składa się z rdzenia reaktora. W rdzeniu nie ma moderatora. Neutrony są prędkie, więc rdzeń jest bardziej kompaktowy, czyli no, taki, można powiedzieć inaczej, prostszy. Paliwo wysoko wzbogacone jest używane, czyli pluton 239, uran 233 i jeszcze zapomniałem, że jest MOX możliwy do użycia, czyli mieszanka plutonu i uranu. No i paliwo metaliczne lub ceramiczne, czyli UO2 oczywiście, PO2, UZR, UPU, UPU, ale UPUZR, o ile dobrze pamiętam, to można, to No, dobra, to jest raczej dobrze powiedziałem, ale tutaj to jest do sprawdzenia. Jeżeli ktoś sprawdzi i się pomyliłem, to bardzo proszę o korektę. No i stosuje się paliwo metaliczne lub ceramiczne dla lepszej przewodności cieplnej. No i tutaj mamy, jeszcze może dopiszę, że to jest UO2, to o czym powiedziałem, PU, PU, O2, co jeszcze tam mówię, UZR, no i UPU, ZR. Jeżeli chodzi o chłodziwo, no chłodziwem jest ciekły sód na przykład, czyli najczęściej stosowany, bo ma przewodność cieplną doskonałą oraz reaguje z wodą i powietrzem, co nie jest zbyt dobre. Ciekły ołów lub stop PBBI to jest też wykorzystywane, bardziej stabilny chemicznie, ale ciężki i gęsty. No i hel oczywiście lub dwutlenek węgla stosowane w reaktorach gazowych, obojętne chemicznie, ale niestety wymagają wysokiego ciśnienia. Dalej idąc, czyli mamy już rdzenie reaktora omówione, chłodziwo, no to zostały nam systemy wymiany ciepła. Systemy, bo to jest podwójny obieg chłodziwa. Pierwszy obieg odbiera ciepło z rdzenia, drugi przekazuje do generatora pary. Dla reaktorów sodowych jest jeszcze wymiennik sód-sód oraz sód-woda. W reaktorach ołowiowych pojedynczy obieg ołów-woda i w reaktorach gazowych wymiennik hel-woda. Dobra, no i co mamy? Mamy jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze osłony neutronowe, które się stosuje w reaktorach prędkich, które chronią przed intensywnym strumieniem neutronów prędkich. I co się wykorzystuje? No, wykorzystuje się stale nierdzewne, oczywiście beryl, bor lub węglik boru, czyli B4C. No są to materiały oczywiście, które pochłaniają neutrony, dlatego się je wykorzystuje. Jeżeli chodzi o system sterowania oraz system bezpieczeństwa, pręty sterujące zawierają bor lub HAFN, czyli HF lub B10, które silnie pochłaniają neutrony. System awaryjnego zalania rdzenia azotem, bo taki system się stosuje, lub stosuje się zalanie innym gazem obojętnym w reaktorach gazowych. To jest trochę inny system zabezpieczeń niż wprowadzenie prętów tak zwanych kontrolnych.
To może jeszcze jak działa w ogóle proces, no to inicjacja reakcji łańcuchowej, no paliwo, czyli na przykład pluton 239 ulega rozszczepieniu po pochłonięciu neutronu. No to jest ta słynna reakcja tam pluton 239 plus neutron, no powstaje na bar 140, strontu 94, 3 neutrony, no i oczywiście wydziela się energia, na której nam zależy. No tak jak wspomniałem, powstają nowe neutrony, które mogą rozszczepiać kolejne jądra, czyli zaczyna się reakcja łańcuchowa. Następnie występuje powielanie paliwa, czyli jest to cykl powielający. Neutrony mogą być pochłaniane przez uran 238, co prowadzi do powstania nowego plutonu 239. Czyli z uranu 238 dodajemy jeden neutron, powstaje nam uran 239, który dalej rozpada się na neptun 239 plus beta minus, no i z tego powstaje nam pluton 239 plus beta minus. To jest reakcja powielania. No i dzięki temu reaktor prędki może produkować więcej paliwa niż zużywa. O, to jest takie, ok, no można tak powiedzieć, stąd nazwa reaktor po prostu powielający. Także reaktory prędkie są reaktorami powielającymi. No i dalej, jeżeli chodzi o proces, no to odbiór ciepła no, odbywa się w ten sposób, że gorące chłodziwo odbiera ciepło z rdzenia i przekazuje je do wymiennika ciepła. No i w reaktorach sodowych istnieje podwójny obieg, czyli pierwszy obieg to jest sód, tam około 700 stopni mamy, przekazuje ciepło do drugiego obiegu sodowego, no i drugi obieg sód to jest około 500 stopni Celsjusza, przekazuje ciepło do wody wytwarzającej parę. No i w reaktorach gazowych gorący hel napędza turbinę bezpośrednio, czyli tam mamy jeden obieg, czyli widzimy, że tutaj te reaktory różnią się swoim procesem czy swoją budową, w zależności od tego, co jest chłodziwem. I teraz tak, czy w ogóle reaktory prędkie są popularne? No, I tutaj należy moim zdaniem powiedzieć, czyli chcę powiedzieć jedno, że no, one mają zalety swoje, czyli lepsze wykorzystanie paliwa, możliwość powielania paliwa, wyższa temperatura pracy. No, reaktory prędkie nie są powszechnie stosowane, bo oczywiście wysokie koszty budowy. Dlaczego? No dlatego, że wymagana jest odporność na intensywne promieniowanie neutronowe, co kosztuje. No i konstrukcja reaktorów prędkich jest bardziej skomplikowana niż PWR, BWR, co po prostu zwiększa koszty i to nie jest tak, że to jest jakieś 5% większych kosztów, tylko to są grube wartości. Dodatkowo mamy problem z chłodziwem, czyli Sód reaguje z wodą i powietrzem, dlatego też no, wymaga ten reaktor hermetycznych obiegów i skomplikowanej technologii uszczelnień, bo nie może to się pomieszać. Ołów jest ciężki, z kolei erozyjny i powoduje korozję rury i osprzętu, co no, nie jest pozytywne. Wiemy to szczególnie na przykład z samochodów lat końcówki 90., początku lat 2000, że korozja zjadała samochody wtedy bardzo mocno. Oczywiście niektóre modele, no to tak samo nie chcielibyśmy, aby korozja rury i osprzętu ze względu na ołów zjadała nam po prostu rury, którymi płynie owe chłodziwo, no i oczywiście cały osprzęt. Natomiast gazowe. No, hel wymaga wysokiego ciśnienia, co komplikuje konstrukcję zbiorników ciśnieniowych. Także to jest taki czynnik. Dodatkowo mamy jeszcze problemy z paliwem i transmutacją. No, paliwo musi być wysoko wzbogacone, no, co podnosi de facto koszty. Wytwarzanie plutonu dodatkowo budzi obawy, bo możliwość wykorzystania do broni jądrowej jest wysoka. No i jeszcze o czym można tutaj wspomnieć? No można wspomnieć, że neutrony prędkie oczywiście powodują większe zużycie materiałów konstrukcyjnych, bo one nie są bez znaczenia i wykorzystanie nie jest bez znaczenia. No i kontrola samego reaktora jest trudniejsza, ona jest bardziej skomplikowana, no reaktywność zmienia się szybciej niż w reaktorach termicznych, więc istnieje prawdopodobieństwo, możliwość częstszej awarii niż PWR albo BWR. Ale no, według mnie przynajmniej te reaktory prędkie, jeżeli o pewne rzeczy się zadba, to one mają naprawdę duży potencjał. I są oczywiście projekty nowych takich reaktorów. To jest reaktor BN 800, o ile dobrze, 800 albo 900, ale chyba 800. To jest reaktor sodowy. To jest sodowy. Jak reaktor sodowy, to musi to być Rosja. No i obecnie pracuje i produkuje po prostu energię. Tutaj mówiłem o BN 600, że też działa w Rosji, i BN 800 to jest taki nowy reaktor, który faktycznie już pracuje. Tutaj drugi reaktor, który jest w Belgii, ale R, R tutaj jest R jak Robert, R jak Robert, H jak Halina, A jak Augustyn. Myrcha. A ja nie wymawiam, więc nie jest to łatwe. Może napiszę to zatem ładniej, żeby nie było takiej sytuacji, że napisałem jakiś bazgroł i nie wiadomo, o co chodzi. Czyli drugi reaktor to jest M, Y, R, R, H, A. Dobra, i to jest reaktor chłodzony ołowiem, czyli reaktor ołów. Jak napiszę reaktor ołowiowy, to będzie to <laughs> zły, zły pomysł, więc to jest reaktor, tutaj jest reaktor chłodzony sodem, to jest reaktor chłodzony ołowiem. I to jest reaktor akurat badawczy. To jest Belgia. To jest badawczy, a ja nie wiem, czy on w tej chwili funkcjonuje, czy nie. Tu, jeżeli ktoś będzie chciał, to może sobie to sprawdzić, czy ten reaktor realizuje procesy obecnie, czy nie. <laughs> No i jeszcze podam. Jest reaktor Allegro. Tak, to jest ciekawe, że jest taka sama nazwa jak no, sklep internetowy, który znamy w Polsce bardzo dobrze. On jest na terenie Unii Europejskiej. To jest reaktor gazowy. Reaktor gazowy. To jest wysokotemperaturowy i on jest bezpieczniejszy niż te dwa poprzednie. I co? I myślę, że to chyba będzie wszystko. W Chinach jest jeszcze reaktor eksperymentalny prędki, ale ja nie pamiętam, jak on się nie pamiętam, jak on się nazywa tu. Przypomniałem sobie, że jest w Chinach, ale ja nie pamiętam, jak się nazywa, więc tutaj nie będę go przytaczał. Także co? Chyba dotarliśmy do końca. Czyli chyba przekształca się. Dotarliśmy do końca. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania albo chcielibyście coś doprecyzować w tym, o czym powiedziałem, to zapraszam do pytań w komentarzu. Jeżeli ktoś chciałby coś dodatkowego dodać, to oczywiście zapraszam też do komentarza. No, reaktory prędkie są ciekawe, natomiast są dość mało używane na świecie, więc dlatego nie poświęcałem im jakiegoś dłuższego czasu. I co? I następne reaktory, które omówię, to są HTGR, także zapraszam na kolejną lekcję i do usłyszenia. Cześć.